Nazywam się Olga Łyjak, jestem biegaczką górską. Biegam na co dzień w tych pięknych górach. Żeby zrealizować moje marzenie i móc na co dzień trenować w górach, przeprowadziłam się z Warszawy do Kościeliska. Rzuciłam moją karierę zawodową. No i żyję sobie tutaj spokojnie, trenuję codziennie w górach. Aczkolwiek pracuję cały czas w zawodzie, także moja praca pozwala mi na realizowanie moich marzeń. Wybierając trasy biegowe, szukam takich raczej bardziej wymagających szlaków, trudnych technicznie. Biegam w Tatrach Wysokich albo w Tatrach Słowackich. Bardzo lubię wycieczki graniami. Na przykład moją ulubioną trasą jest grań Rohaczy w Tatrach Słowackich. Taka właśnie dość trudna, z elementami wspinaczki. I właśnie to są moje ulubione trasy. W górach szukam trudnych technicznie szlaków i takim moim największym wyczynem w Tatrach jest przebiegnięcie Orlej Perci w 1 godzinę i 37 minut. Przeciętny turysta, jeśli w ogóle jest w stanie zrobić to w jeden dzień, to robi to w około 8 godzin. Moje góry to przekraczanie własnych granic, wysiłek fizyczny, przebywanie wśród natury. Moje góry to moje wyzwania.